Patrzcie, co żem zamówił. Drzwi harmonijki, które trzeba zamontować na górze do pokoju. Mamy to. I teraz to, co najgorsze. Trzeba skrócić drzwi. Zaznaczyłem to dookoła. Idziemy próbować. Trzymajcie kciuki. Poszło w miarę. O kurwa. I uszkodziłem. Ja pierdolę. Co ja żem od... Jak to się kurwa wydarzyło? Tu, rozjebałem. Idziemy je założyć. Może będzie git. Co jest? Za długie? No proszę cię. Ja ole. I patrzcie, tutaj zakładamy. Szoruję po ziemi. Czy tak zostawić i mieć w***adę? Się przyzwyczai człowiek przecież. I teraz trzeba przymocować ten magnesik. Chłopie, mamy to! Cyk! Zajebiście! Te drzwi nawet tutaj elegancko pasują.